Siemano, z tej strony Brainrot Ziomki. Ogólnie pierwszy filmik to był taki, no niezbyt fajny, bo tak się stresowałem i tak dalej, ale teraz, teraz jestem takim stigmą, a w ogóle w to kiedyś grałem, taką stigmą jestem. Tak będziemy to robić. Po to, widzicie? Będziemy tak robić tych ludzi, żeby masz sto tysięcy y, Australii subskrypcji, na serio, na serio. No bo gramy w inną przeróbkę. Jeśli ugrasz meme jest, dobra, zobaczymy, co to jest. Zobaczymy. Początek jest ładny, przyznam, początek jest mega... Czat też jest ładny, zrobili. Początek jest mega ładny. Game Up Studio, jest K S D. Jak widzicie, co jest? dwieście złotych. Widzicie, tyle znajdziecie na ulicy, jak zostawicie suba, lajka, udostępnicie i tak dalej. Dosłownie wszystko. Dobra. Jakie to jest szybkie. O kurde. Dog? A, czyli ja mam sto koła. sto koła. sto koła X D. sto koła X D. Ty, czekaj. I legendarny jest. Proszę, żeby nie był... I Bambik. Nie ogarnia. Czekaj. Na twoje nie jest. Na twoje nie było. Oni się sojuszują. Dobra, na inny serwer idę, na inny serwer idę. Nie pytajcie się. Nie pytajcie się na mój gameplay, nie pytajcie się. Proszę was, nie pytajcie się. Dobra, jesteśmy już gdzie? Kupujemy... Żaba. Pepe? Nie, nie mam takiego chyba mema. Bu... To mogę kupić, już to kupiłem. O, czuję samouczek. Wow, fajnie! Ty! Mogę okraść. Leży? Kradniemy. Ale to na twoje nie jest. Aha, jakie bocziki, jakie bambiki. <laughs> Uderzyły ciebie. Siebie uderzyły. Uderzyły zamiast mnie. Ja nie wierzę, jakie rejdy. Patrz, ale cię zdenerwowała. To nie jest nawet ustawione. Ale zdenerwowała i co, i co. Kibambik, bocik, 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 S, S, S. No bo, <laughs> aj, ale mnie goni. Ja nie wierzę, jaki bambik. Jaki bambik. Kurde. Nie mogę jej uderzyć. Karta szczęścia, co? Jeszcze mnie chciał uderzyć, kiedy zginąłem. Ja nie wierzę. Ach, ach, ten B taki. Ach, ach, ach. To jest takie szybkie, no. A mam czterysta dwadzieścia dwa. Moje.
I co, Bambiku? Leży Skibidi. Trochę trochę toksyczność. Lekka, ale no sorry, sorry. Bóg memowy. Co to? Aha, to jest glob... Nie. Aha, wiem, co to jest. Wiem, to jest glob, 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 glob. A szaby, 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 glob. Było takie popularne tak dawno. To było tak dawno popularne. Ludzie. Smerfa, smerfka, ty. Panie z powietrza. Po powietrzu, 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 oni polskich. A no tak, tylko Polska nie zrobiła. Już nic, już nic. Ogólnie tyle tych filmów dzisiaj nagram, że no, cieszcie się. Ludzi od dołu zabiłem. Zabiorę sobie. Tak for fun. Leżysz? Leży? Ruda, weź moje. Moje to być. To jest moje. Ale żeby z tym bawić, ludzie które będą filmikali, pa. Dobra, takie, no bo on takie, hmm, co by tutaj ukraść, <laughs> ale pomysł, ale big brain, ale big brain. Ale big brain. Ja, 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 ja jej dam, ja jej dam, ja jej próbuję. To coś fajnego. A, i zblokuję. A ja jej dam. Co tu jest? Czemu tego nie kupił siebie, to już mógł. A, no nie. Co to jest? Boże. W ogóle będą jeszcze drugie części. Yy, różnych gier, tych samych gier, też różnych. Więc no. Obejrzeć polecam. Zalajkować, zasubskrybować. A, subskrybujcie i zalajkujcie za- i udostępnijcie wszystkim, którym się da. Dla swojej mamie. Nie żartuję. Więc no. Dobra. Ja idę. Nara. Yy, nara. Zobaczenia. Tej, nara, brainoziomki. Nała. Skibidi.